Dzień dobry Państwu. Wtedy, gdy w Sejmie ustalaliśmy, że w kwietniu jeden z dni określimy jako Dzień Bezpieczeństwa Pracy i Ochrony Zdrowia, to wtedy właśnie myśleliśmy o tym, że będą organizowane takie mistrzostwa, takie konferencje i że na wielu spotkaniach będziemy mówili o bezpieczeństwie pracy. Chciałbym dzisiaj krótko przedstawić jedną z głównych przyczyn wypadków przy pracy, czyli wypadki z wysokości. Z punktu widzenia bezpieczeństwa pracy i systemu organizacji pracy na budowach, rusztowanie jest kluczowym elementem placu budowy. Mówiąc o rusztowaniach, musimy brać pod uwagę nie tylko nowe rozwiązania techniczne, które są oferowane budownictwu, ale także przygotowanie pracowników budownictwa do bezpiecznego użytkowania tych rusztowań i do jego montażu. Kilka słów chciałbym powiedzieć o systemie organizacji budowy, o kształceniu i szkoleniu pracowników, ale także pracodawców, a może nawet szerzej o funkcjonowaniu firm budowlanych, z którego wciąż, o systemie funkcjonowania firm budowlanych, z którego wciąż nie jesteśmy zadowoleni. Upadek z wysokości jest wciąż główną przyczyną licznych wypadków przy pracy. Mało kto spoza naszego środowiska uświadamia sobie, że częściej niż co tydzień na budowie ginie człowiek. Można z dużym prawdopodobieństwem powiedzieć, że najczęstszą przyczyną tych wypadków była praca związana z wysokością, z pracą na wysokości. Dostępny w Polsce sprzęt i urządzenia są generalnie bezpieczne. Natomiast 80% zagrożeń stwarzają bezpośrednio pracownicy. Czy użytkując te urządzenia, czy podejmując decyzje w sprawie ich użytkowania. Po pierwsze, rusztowania muszą być. Są jednak tacy, którzy zamiast rusztowań stosują coś, co chyba nawet trudno nazwać rusztowaniem. I to już nie zależy w żaden sposób od producenta tych rusztowań. Przy małych budowach, przy pracach remontowych mamy niestety do czynienia czasem z kuriozalnymi przypadkami, sytuacjami. Nie jest to ani kwestia nadzoru, ani kwestia kontroli, bo nie da się, proszę Państwa, przy każdej budowie i przy każdym urządzeniu postawić inspektora pracy.
Mamy niestety taki rynek budowlany i rynek pracy, który przymyka oko na szarą strefę. Na szarą strefę przedsiębiorczości, a równocześnie na szarą strefę bezpieczeństwa. Należałoby tak zmienić prawo, aby praktycznie całkowicie ograniczyć obecność na rynku takich podmiotów, które oszczędzają na bezpieczeństwie pracy i lekceważą przepisy. I to dotyczy zarówno pracowników, jak i pracodawców. Po drugie, nawet jeżeli rusztowania są, to jest istotna ich jakość, ale także montaż. Nie jest tajemnicą, że małe firmy często oszczędzają na bezpieczeństwie pracy, a także na tym, żeby stosować gorszej jakości rusztowania ze względu głównie na cenę, na niskie zyski, które mają. W naszym kraju wciąż funkcjonuje prawo zamówień publicznych, które w absolutny sposób promuje najniższą cenę. Inne czynniki w zasadzie nie mają żadnego znaczenia. W żaden sposób systemowo nie preferujemy firm, które promują bezpieczeństwo pracy. Nie ma rynkowych ani podatkowych zachęt dla producentów. Czy może być inaczej? Oczywiście, że może. Wystarczy popatrzeć na rynek krajów skandynawskich, niemieckich czy austriackich. Czynnik ludzki. Pracownik budownictwa nie jest z założenia istotą bezmyślną, a jego pracodawca nie jest istotą pozbawioną wyobraźni. My wiemy, że praca w budownictwie jest bardzo ciężka, wykonywana często pod presją czasu. Tutaj pan inspektor mówił o tych odległościach. Często ta odległość przeszkadza w montażu chociażby jakiegoś urządzenia, czy elewacji, czy ocieplenia. I stąd tam robi się pewne ułatwienia, co czasem powoduje wypadki. Według danych Państwowej Inspekcji Pracy ogromna część wypadków dotyczy pracowników z krótkim stażem pracy. I to niekoniecznie młodych pracowników, ale często tych, którzy zmieniają stanowiska. Pracownicy muszą być odpowiednio szkoleni, zarówno w procesie kształcenia zawodowego, tutaj mamy uczniów, ale także i bezpośrednio na budowie. Osobiście mam ogromne zastrzeżenia do systemu szkolenia. Często te szkolenia są przypadkowe i oderwane od rzeczywistości, od placu budowy. Prawie we wszystkich zawodach budowlanych w podstawie programowej jest użytkowanie albo montaż rusztowań. Tego szkolą oczywiście w ograniczonym zakresie, ale niestety niewiele z tego wynika. Brakuje zajęć praktycznych, a niestety bezpiecznych zachowań nie da się nauczyć w szkole. Trzeba to w praktyce.
Brakuje nam także instruktorów, którzy przekazywaliby te dobre praktyki młodym uczniom, studentom. Ostatni element to otoczenie budowy. Coraz częściej budujemy na styk, w gęstej zabudowie. Często przechodząc przez miasto widzicie Państwo, że nad ulicą, nad chodnikiem, nad przejściem prowadzona jest budowa. Nieprawidłowo montowane, kiepskiej jakości rusztowania stanowią zagrożenie nie tylko dla pracowników budowy, ale także dla przechodniów. Mamy ogromne zastrzeżenia do przepisów dotyczących egzekwowania bezpieczeństwa pracy przez służby, które powinny być odpowiedzialne także za to bezpieczeństwo. Mam tutaj na myśli nie tylko Inspekcję Pracy, która w miarę swoich sił kadrowych robi co może, ale przede wszystkim myślę o strażach miejskich i policji, które mogłyby reagować, ponieważ widzą zagrożenia na bieżąco. Trzeba te służby szkolić, bo niestety nie da się przeszkolić wszystkich przechodniów. Szanowni Państwo, potraktujcie to moją wypowiedź jako taką początek, wstęp do dyskusji. To nie była oczywiście całościowa analiza zjawisk i ja do takiej nie aspiruję. Na koniec to są dane GUS-u, one oczywiście jeszcze są niekompletne, ponieważ Państwowa Inspekcja jeszcze analizuje niektóre wypadki, które zaliczy do wypadków roku ubiegłego. Ogółem wypadków było ponad 87 tysięcy, śmiertelnych 303, 495 to wypadki ciężkie. W budownictwie było to ponad 5700 wypadków, śmiertelnych 69, a 84 ciężkie. Jesteśmy branżą, która ma największą liczbę wypadków. Nawet górnicy w ubiegłym roku mieli mniej, chociaż oni też mają zawsze dużo wypadków. Różnica polega tylko na tym, że tam działają siły natury, a tutaj, tak jak było to już mówione, przyczyną często jest człowiek, który popełnia błąd, rutyna, zachowanie. 45,5 dnia to było chorobowe, przeciętne chorobowe pracownika, który uległ wypadkowi. 260 tysięcy dni pracownicy przebywali na chorobowym. To są zastraszające wyniki. Po to organizujemy takie konferencje, po to organizujemy takie spotkania. Mówimy o bezpieczeństwie pracy, szczególnie tutaj do naszych młodych kolegów. Kiedyś przyjdziecie na budowę, przyjdziecie do pracy, spotkacie się z zagrożeniami. Być może to dzisiejsze spotkanie spowoduje, że ustrzeżecie się przed wypadkiem, że będziecie gdzieś tam mieli z tyłu głowy, zapamiętacie, jak się zachowywać. Są inspektorzy społeczni, inspektorzy pracy, są związki zawodowe. Jeżeli będziecie już pracownikami, zapraszamy Was do kontaktu, będziemy wspólnie pracować. Dziękuję za uwagę.